O kur... Jakie kombo leci! O, co? Co? Można jeszcze tak spaść? Holy crap, Saiyan wbija się na trap, to bardzo... Ej, yo, co? Siemano! Tu z wasz kochany Sajanek, druga transmisja na żywo na nie na kurwa stronie, w serwisie Twitch TV. Zróbcie pierdolony hałas, woo! O Jezu! Tej, na misia! Ej! Kot mnie zaatakował, poszarpał mi słuchawki. Ale chwila, bo tutaj coś się niewesołego wydarzy zaraz chyba. Dobra, na misia, możesz tutaj sobie siedzieć, pod warunkiem, że nie będziesz nic niszczyć. Na misia, ja prowadzę teraz... Łe! Ty, na misia, co ty robisz? Ej, bo ja teraz w grę chcę grać. Na bank. Łe! Dobra, chwila. Ała, kurwa, rzeczywiście. No jelo, wy... Kurwa. Szybciutko tylko zresetujmy sobie licznik deadów. Pyk. I niech tak będzie jak najdłużej. Chłopaki, jak już jesteście, możecie zostawić donaty, wiadomo. Zbieram na piłkę do kosza, bo się zajawiłem z ziomkiem, sobie chodzę. O kur... Ajajajaj. To one night stand. Odejdź ode mnie! Oj, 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 oj. Fast attack na plecy. Au. Dobra. Jeszcze raz, fast attack na plecy. Uuu. A tu co? Teraz się respi ich 10, kurwa? Nie! Co jest? Daj mi oddychać! Jest! Dobra, w ostatniej chwili. Iś! Ała! Pięknie. Co to za ryba? Jakaś Aha, to jest świeczka. To niezła rozbita świeczka. Pick up. Podnosimy jakieś itemy, które można sprzedać. Ja chciałbym zobaczyć jakiegoś sprzedawcę. Tyzywy sprzedawczyka. Ała. O nie, to jest pufferfish. Nie, nie, nie. Proszę ode mnie! O, i teraz walę ją na łeb? Giń. Proszę. Jezu! Jak blisko! Ale gościa. Oj, nie, nie, nie. Proszę tu nie. No, podejdź tutaj, kolego. Nie, brat na mnie poczeka w kałuży kwasu. O, tak? Jednak podejdziesz? Au. O Jezus Maria, ale było blisko. Aha, ja nic nie mam. Nie wiem, jak się wyleczyć. Okej. Pewnie, że dam radę. Co? <laughs> Laughable 9. Hello, sorry for bothering you. I want to offer promotion of your channel, viewers, followers, views, chatbots, etc. The price is lower than any competitor. The quality is guaranteed to be the best. Nie! <laughs> Ej, czekaj, nie wiem, bo chyba nie rozumiem po polsku. O, to powiem. O, hello, hello my friend. I will tell you something in my language, so you know, I am from Poland and I want to greet you like a friend. This is how you say, a greeting to a friend in Poland, you know. Wait a second, wait a second, I need to focus because the freaking crab is trying to kill me in game, of course. Don't ban me, Twitch administration. No to tak, so I want to tell you...
Spierdalaj, kurwa. That means you are beautiful and I love you. Aha, gościu nawet nie Aha, przed checkpointem zdadałem wcześniej. No nieźle. Basenowe streamy, kiedy będą basenowe streamy? Jak będziecie dawać donaty i będą pieniążki z tego, no to oczywiście zbuduję sobie dom, tak, kupię basen. Ale po chuj, przesuniemy stolik i będzie miejsce na taki dmuchany. Czekaj, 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 sprawdźmy to. No czekaj, jakby ten basen bez kitu robią tak. Robią tak na streamach, że dają Ty no patrzcie tego cwaniaka. Patrzcie, ja sobie zszedłem i patrzcie. No se siadła. No właśnie, wypadł mi stąd. Nie no, Namisia moja kochana, nie bój się. Pomyślimy z basenem, zrobimy kiedyś dla beki. A nawiązując do wody, do basenów, no to wracamy do wody i napierdzielamy się krabem. Jezus Maria, co? Crime, possession of seaweed, my man. A co ja tu mam? Coconut nut, it's a giant nut. Ja bym mega chciał dostać paczkę od kaktusa. W sensie paczkę kaktusów bym chciał dostać, tych lodów. Musicie pisać komentarze kaktusowe i pisać maile, wysyłać gołębie pocztowe, że Sajanek, pierwszy sponsor jaki chcę, pierwsza współpraca w mojej karierze, chcę, żeby była z kaktusem, bo ja lubię te lody. Kupiłem sobie pudło lodów, nie wiem, tam było ich 12 czy ileś. Są bardzo pyszne i mają mało kalorii, dlatego je po prostu szybko zjadłem. No ale ja chcę te lody kaktusa, mają być tutaj po prostu i nie ma, koniec dyskusji. Co? A gra, dobra, zapomniałem, gramy w grę. A, przegrałem w grę, kurde blaszka. Crime looking at me funny. Dave tak skończy, jak będzie dalej pisać niemiłe komentarze na czacie. W grze komputerowej oczywiście, kurwa. Przecież nie życzymy nikomu złego. Trollface. <laughs> Nie, żartuję, naprawdę, przysięgam, przysięgam. Dawaj, rolling. Rolling, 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 rolling. Ty, podoba mi się ten atak. Rolling, rolling. Czekaj. Rolling, rolling, rolling. Pięknie! Ty, ale ten kokos fajnie. Pozdrawiam psa Dave'a. O, jest tutaj shortcut discovered. Musiałbym jeździć do... Za dobrze szło, co nie? Za dobrze szło. A! Namisia mnie tutaj męczy cały czas. Namisia, zostałaś nakarmiona. Zostałaś nakarmiona. Nie, nie pobawiliśmy się. Ajajaj, no dobra. Okej, robi się ciekawie. Donate'a. Oh my god! Łopan Gangnam Style, iś! Kolego, koleżanko, tajna broń. I teraz rolling, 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 rolling. Dear God! Ej, ta gra jest brutalna! Człowieku, kto ci to... Znaczy, krabie, krabie, kto... <laughs> Biedny krabie, kto ci to zrobił? Dobra, co my tu mamy? Oj, oj. He? Oj, oj, oj. Oh my... Ja, bombę oczywiście, bomba klat! Ale dostałem oczywiście. Okej. Rolling, rolling, pyk. Ała, dobra. Czemu ona żyga? Obrzydliwe. What the hell? Oj, no nie!
Chłop się zachowuje, jakby to były Dark Soulsy. No bo to są jakby Dark Soulsy, no. W sensie, ja oglądałem filmy, recenzje i tak dalej tej gry, no i to jest najprostsza odmiana jakby Souls-like'a. Co nie zmienia faktu, że jest to trudne, tak? Proszę nie hejtować, proszę samemu... O, od razu taki atak z bomby. Aha! Dobra, ona sobie teraz bełta. Dobra, myślę, że to mamy. To jest ta próba, nie? Co ona robi? Nie widzę, co ona robi! Okej. Teraz się uda, mówię wam. No nie żygaj na mnie! No i rozdupcyła mnie, no. No nie, zatruła mnie! Mogę być na blisko, to zdodżuję, bo tutaj z lewej bije. To mogę zdodżować blisko. No i żyga to muszę się cofnąć. Tyle wiem na bank. No, ona tu mnie nie może tak zaatakować. Ty mnie może zaatakować, jak tu jestem blisko. No tutaj dodge po prostu jakikolwiek. Tutaj cofka wiadomo, bo bije. W sensie żygo. O! O! Ej, rozgryzłem ją! S! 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 Dziękuję pięknie, ale widzicie, w zasadzie zacząłem robić to, co ja wiedziałem, że mam zrobić i się udało. Piękne zdanie. Holy abalone! O nie! No! No dobra, musimy gonić typa. O, nowy atak jakiś mamy. Okej, use adaptation. Aha, to żem zaatakował. Tylko ja się uleczę, bo ja widzę, że tutaj już jest bosik. Będzie ta fajna muzyczka? Jest! Dobra, bijemy się. Pyk, dodge. O, o, o. Ała, ała, ała. Ale go ładnie klepie. Pięknie. Co ona jest? Co jest? Dygam się. Ała. Czekaj, bo mam nowy ruch. Uuu. Jeszcze raz? Ej, za pierwszym go klepnę? Czy to jest możliwe? BUM! Dziękuję. Dziękuję za pierwszym. No i kurwa. Mamy to. We have this. Biedny krabik z rurą. No i idziemy do Big City. O, loading screen, nowa lokacja. O, co upuściłem. Dobra, lecimy na trzecim. Siemaneczko. It's over, it's all over. No i co? Co tutaj? Gościa coś tutaj... No niestety, droga się rozwaliła. No ale co, no wskakujemy. Aha, dobrze, że to się nie liczy Watery Grave, że to nie jest śmierć od razu. A, już widzę na mapie, że jest coś innego. O, mamy checkpointa. Co to mamy? Uuu, sauce nozzle.
Ło, mordo wiertara. O! Pyk! Czy ja mogę? To wygląda jak coś, na czym jednocześnie mógłbym się wspinać. Teraz, żeby się nie wywalić na głupi łeb. O, dobra, albo to. Konik, konik morski. Brat we mnie tiktakami strzela. Czaisz to? Siema, szefie. <laughs> Klucz udarowy. Fajny nick, ziomeczku. Okej. Dobra, dobra, czekaj, wyleczmy się! No nie fajnie się wydarzyło, nie fajnie się wydarzyło. A, pozdro ze Szczyrku. <laughs> Haha, wszystko jasne. Szczyrk to jest bardzo ładne miejsce. Ja pamiętam, że bardzo ambitny plan. Któregoś dnia stwierdziłem, że wstanę sobie rano i pojadę tam na rowerze z Bielska i wrócę się. Oczywiście bardzo byłem zmotywowany, żeby to zrobić, ponieważ nie spałem całą noc, a wiadomo, jak się nie śpi całą noc, to fajne pomysły przychodzą do głowy. Właśnie jednym z nich było, żeby pojechać na rowerze do Szczyrku i z powrotem. I to była bardzo fajna podróż. Po 3 godzinach chyba, czy iluś tam, wróciłem do domu i po prostu dead poszedłem spać. Bardzo fajne to było. Ło! Ale blisko! Zielony krabik. Holy crab! No my god! Pyk, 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 pyk. No i zdedałem! No nie! O! Pierwszy donate! Oki to towar. Liczę, że uzbierasz na piłkę i będziesz grał jak Sohan. Proste! Wow, pięknie! Dziękuję pięknie za donajcika. Jest na piłeczkę zbierane. Fajnie. Dźwięk donate'ów działa. Oj! Dobra, wiecie co? Ja chyba sobie ucieknę. Czemu się czat zjebał? Co się wydarzyło? No jest, dodałem. Ej, dałem dodge'a! No dałem dodge'a! Okej, i teraz. Pięknie. Zostałeś unicestwiony, ziomeczku. Ja tylko dodżuję. Nie używam w ogóle tej funkcji bronienia się, co jest wielkim błędem, podejrzewam, z mojej strony, bo to bardzo... Yo, co jest? Ej, yo, co?
Też się coś dorzucę Kerselit.
Yo, co? What? Co jest? MC Kulem XD, dzięki za stówkę! What? Ej, co? Na, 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 man. Dobra, mamy TikToka. Tak naprawdę to jest ustawione. <laughs> Nie, bo chodzi o to, że... <laughs> Sorry, bo MC Kulem to jest mordeczka, z którą ja gram w kosza i mówił, że dawaj, daj cel donate'ów na piłkę do kosza, że rzucę donate'a i będziesz miał shota na TikToku. Ale no, ale ja już powiedziałem, no dobra, ale na streamie chociaż powiem, że to było ustawione. A na TikToku będzie, że co? Niemożliwe!
No, więc taka śmieszna sytuacja. No i sprzedał kolegę. Dobra, to jak coś na TikToku, pełna wkrętka i tak będą pisać, że na banku stawione. Mądrzy ludzie z TikToka. Niech żyją w niepewności. Oj, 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 o kurwa. Ło, co? Co mam robić? Co mam robić? Ty, nie uchwyciłem go. Oj, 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 nie, proszę. Czyli można jednak spaść i umrzeć. O, let's go! <laughs> No to będzie fikołek. Dobra. Uwaga. Uwaga. Ty, boję się, co jak mi się coś stanie? Ej, dygam się. Kurwa, nie robiłem tego mega dawno. Ostatni raz coś takiego pewnie zrobiłem w łóżku albo coś. Czekaj, jak... Ale o kurde. Jak się coś stanie, to shot na TikToka. <laughs> No, oczywiście, że tak. O kurwa, ała, ała. Ale sobie w plecy tak skoczyłem na plecy. No co symuluję, no. Ty, aż muszę to zobaczyć, jak to wyglądało. Dobra, to nie wyglądało w ogóle boleśnie, ale trochę zabolało. Ej, zaraz możemy zmienić na tego, na Jump Kinga. Uś. O, piłeczka, swap shell, tennis ball. Uś, no hello. Do you like going fast? Mordo. Co? LB while sprinting? No dobra. Wow! Yo! Woo! Let's go! Ej, zajebiste! <laughs> Ej, to był sztos! Czekaj, ja mogę tak normalnie? Normalnie tak mogę. Dobra, kończymy kraba na dzisiaj. Puścimy Czekaj! Tak, głośno się z git? No to bardzo fajnie. O nie! O nie! Co? Czemu streama wywaliło? <laughs> Halo! Ej, czemu? Dlatego pisaliście F? Ja myślałem, że dlatego, że gra nie działa, czy coś takiego. Aha! A ja tu zacząłem się... O, ale banger teraz leci. Trochę grę ściszę, bo... No nie! Nie mogę alt-tabować! Nie mogę alt-tabować, nie mogę gry ściszyć. Ile już gram? 5 minut? No już dotarłem dalej niż Prince Chris, S? Wołajcie Prince Chrisa, że ja go klepię w Jump Kinga, tak o. Brat grał godzinę i w godzinę nie mógł dotrzeć tutaj, gdzie ja jestem. Pyk! S? No i dobra, dotarliśmy tutaj. Dobrze jest głośność. Kurwa! W sensie alt-ta... Jestem niczym. Pyk! No ej! I teraz nie... I teraz tam nie wskoczę. Muszę się znieczulić, zanim znów zaczynam pisać! Każdy donate o treści Sajan zamknij mordę i skup się na grze, to zamykam mordę na tyle minut, ile jest donate, to na tyle zamykam mordę i skupiam się na tej grze. Kurwa. Pozdrawiam Sołki Boya.
O, no i lecimy dalej w kanały. O kurwa. Aj, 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 oj, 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 oj. Czekaj, czekaj, aż żeś gratki powiedział i spadłem. Ej, żebyś na dół nie spadł, och, oj. O nie! Kurwa! Jaki timing idealny! No dobrze, no. Dobrze. <laughs> No dobrze, w takim razie to się skupiam, no. Już zamykam mordę. Ej, dobra, kiedy mogę mówić? Ej, bo jakiś nowy widz wejdzie i zobaczy, że gościu gra w Jump Kinga i nic nie mówi. Za jakieś 7 minut. No nie! Jak wrócę do momentu, z którego spadłem, to już mogę mówić. Nie mogę, kurwa, rozjebie coś zaraz. Okej, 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 nie! Tutaj dotarłem, tu stąd spadłem, więc teraz mogę się odzywać. Dobra. Iś! Dobra. Iś! Jakie śmiecie, ej! <laughs> Co? Zaraz ban... <laughs> Nie no, kurwa ma! Wy najgorsze gnoje! <laughs> Jak są te streamy na TikToku, spraw, żebym się odezwał. Dobra, siedzę cicho. <laughs> Nie no, gościu, kurwa, spokój się. Ja pierdolę. Dobra, siedzę cicho. No chłopaki, dajcie mi mówić, proszę. Proszę was, kurwa! No do...
Utkaj dupę, a nie.
Nie jest muzyczka za głośno? Czy trochę ściszyć ją? Czy jest git?
Ej, bo ja muszę dziewczynę odwieźć, to dorzucę 10 minut, żeby nie przegapik. Masz do piłki jeszcze i siedź cicho.
Nie no nie, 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 nie. To już za duża przesada. Nie może być tak. Ja już cel piłki zebrany. No nie, nie, nie. A teraz wyjebane mam, kurwa. Mam piłkę, to teraz se mogę gadać. W chuj to mam, S? No nie! Jakieś może słowa otuchy, wsparcia, żebym ja wskoczył na górę, a nie mnie tutaj ciśniecie, każecie mi się zamknąć, mówicie, żebym siedział na utkanej, żebym zamknął dupę. Ja myślałem, że jak włączę tego streama, to będzie bardzo fajna, miła ucieczka od rzeczywistości. A tutaj mnie obrażają, dają mi pieniądze, fajnie, ale pieniądze szczęścia nie dają! <laughs> Dobra, już, możemy skończyć pajacerkę. Co wam... <laughs> Ale możesz dalej donaty przesyłać. Albo wiesz, bo fajna piłka jakaś się trafi za 150, ale jeszcze dostawa 11 pewnie, czy coś takiego. To weź tam piątkę rzuć. Dobra, nie no, żartuję, nie czuj się zobowiązany, żeby mi przelewać hajs. Dobra, dostawa 11, tak ja nie!
Dostawa 11 tak.
Nie! Dziękuję ci. Tutaj też nie na full. No nie! Przecież ja już byłem na tym! Ja już na tym byłem! No dobra, to teraz odpalmy sobie gettinga, nie? Dobra, wyłaź ziomeczku. I pykens! Lecimy z tematem. Dobra. Iś, pyk. Pa, widzisz to? Człowieku, paszę movement, paszę movement. Powiedz mi, że to widzisz. Czekaj. O, pyk. No. Cyk. Chłopie, ja to przejdę naraz. Pyk! Uuu. Robi docisk. Ja im robię docisk, kurwa. Pyk. Cyk. Dobra, gościu, to nie jest żadne wyzwanie, ten getting over it. O co mi chodzi? Właśnie. O, pyk! Właśnie już myślałem, że karma. O, pyk, iś, iś, iś. Dobra, spokojnie. Właśnie chodzi o to, że ja teraz hypuję, że jestem zajebisty i zaraz się spierdolę na głupi łeb. Iś, iś, iś. Sigma, proste. No jakiś chujowy jump king, kurwa. To jest gra. Gościu, kto pytał? Poddymiam, poddymiam, to wiesz, to było specjalnie, spokojnie. Oj, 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 oj. To ostatni raz taka wpadka była, już takie coś się nigdy więcej nie wydarzy, przysięgam. Ło, ło, kurwa. Oj, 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 a, już myślałeś, co? Nie ma takiej sytuacji.
Oj, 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 oj. Jeden stream ja już osiągnąłem więcej niż na moich 6 filmach, nie? Czaisz to? Łącznie pewnie już 24 godziny pracy nad tymi wszystkimi filmami, a ja tutaj w 3 godziny trzasnąłem 167 zł, nie? Fajnie. Że jak najmniej. Oj, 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 oj. Dobra, czekaj, bo tutaj jest teraz... O, pyk, pomarańcza. Uwaga, teraz backstory małe dla ciebie. To miejsce wśród moich znajomych jest zwane Ksokso. Dlaczego? Ponieważ w Bielsku Białej, w miejscu, w którym żyję, jest taki klub Ksokso i on kiedyś nazywał się Pomarańcza. Stąd ta miejscówka nazywa się Ksokso. Jep. I Ksokso jest najbardziej peszącym. Szczerze, to jest najgorsza miejscówa z całej gry. Powiem ci szczerze, bo właśnie tutaj taki mały błąd potrafi zepsuć bardzo dużo. Znowu się pobieram od wesela do wesela do wesela do... No i dobra, wróciliśmy do Ksokso, pomarańczy, planety. O, co? Co? Można jeszcze tak spaść? What? Co to? No stary samochód i szczęka, ja na jakąś spadłem. O, się... Stary, stary, idealnie się składa, bo właśnie akurat odpaliliśmy grę i właśnie zacząłem. Więc ale zdążyłeś, super. Ale idealnie <laughs> Chciałeś freestyle, tak? Zrobimy ci freestyle. Będzie na shota, będzie na shota. A, freestyle type beat. Ej, na jakim bicie? Pop Smoke type beat. Dobra, pierwszy, Prada. Przychodzi do mnie mama, bo był dzień matki. I chcę jej robić pyszne obiadki. Gotujemy obiad. Nie bierzemy opiat. Ej, ej, o, zamknij buzię, zamknij buzię, nie dam ciszej tej muzę. Ej, ja byłem raperem w ogóle, wiecie? Ja coś tam sobie rapowałem. Tiger Bonzo, a spierdaj. <laughs> Drugi beat. Bouncy ass trap beat. Uuu. Dawajcie tem. A, czekaj, temat koszykówka. Dobra, przepraszam, bo nie przeczytałem wcześniej. Okej. Yeah. Dobra, yeah, ja mam styl, człowieku. Mam piłkę do kosza z donate'ów. Ziomek podaje piłkę, ja rzucam se do kosza. O, patrzy na mnie tutaj jakaś młoda. Ona mówi, jak długo ty grasz w kosza? A ja mówię, od wczoraj, ej, o, no i to imponuje tu wszystkim. Ja tu zgarniam se najlepsze ci. O, robię se tutaj freestyle. O, yeah. <laughs> Ej, dobra, bo się już podpaliłem, nie? Już. <laughs> Czekaj, temat jump king freestyle. Dobra, lecimy. U, a, yeah. Ziomek podaje mi tutaj jakaś rozkminka, o. Odpalam streamka i na w Jump Kinga, o. Wciskam se spację, lecę w górę, potem w boki. I wyje się na dół, no co ty, no co ty. Dają mi donate, żebym zamknął mordę.
A ja ich tu dawaj hajs, kupię sobie nową piłkę. O, i zapalę sobie. Nie powiem tego na streamie, ej! O! <laughs> Podpaliłem się, ej! U! O. Holy crap, Saiyan wbija się na trap. Robię hajs jak pan krab. Nie, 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 dobra.
Kiedyś słyszałem.
Ty na mnie spojrzałeś. A, już tak? 38? Dobra, nieważne. Ej, dobra, kmina. Ja ostatnio byłem na komunii mojego Wycisz, kurwa. Byłem na komunii mojego siostrzeńca. W trakcie mszy, oczywiście nudy, nie? Wiadomo, no bo się nic nie dzieje, nie ma dymów. Ksiądz tam mówi dzieciom, czy wierzycie w Boga, Stworzyciela, ten... I dzieci tak, 6, 7 lat, 10, nie wiem. Wierzymy. I ja mam takie, ha? Mordo, ja ci mogę powiedzieć, że gościu w czerwonym stroju roznosi prezenty po całym świecie. Jeden! I ty w to uwierzysz. Mogę ci powiedzieć, że słońce jak zachodzi, ono idzie spać i gaśnie, kurwa. I ty chcesz mi powiedzieć, że to dziecko wierzy w Boga świadomie. Ja nie chcę nikogo urazić w wierze i tak dalej. Ja się nie wyśmiewam, tylko dla mnie to jest jakby ciekawe, że nie mówię, że na siłę wpychane, nie wiem jak inaczej to rozwiązać, ale to mnie zastanawia, że te dzieci nie wiedzą, co to jest tak naprawdę. One tego nie rozumieją, one słuchają to na religii czy coś, ale one tego nie kumają w 100%, umówmy się. I na tej mszy ogólnie siedzimy, no i wiadomo, nudy. I po tej mszy brat mi dosłownie brat, mój brat, pokazał mi coś, co mi rozjebało łeb i jakby takie rzeczy się na mszy działy, to jakbym chodził. Patrzcie, patrzcie to. Potęga wale diabła w mordę. To jest hit internetu i po prostu to ma za mało wyświetleń.
Ojcze, oczyść ich! Woda oczyszczenia!
Woda oczyszczenia!
Ogień we mnie płonie i
Płonie i rozpala mnie.
siła na luzie!
Na luzie! Uderzam z siłą, nic już nie zatrzyma mnie. Potęga, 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 z nieba we mnie jedzie.
Alleluja!
Aleluja!
Potęga! Wale diabła w mordę, nokaut!
Diabła w mordę nokautuję go.
Ha, ha!
Ha, ha, ha!
Jeszcze raz i z wiarą!
Dawaj z wiarą!
Wale nokaut dla szatana!
Nokaut! Wszyscy nokautują szatana!
Jeszcze raz walnij tego diabła w mordę!
Jeszcze raz! Walnij go w mordę! I patrzcie teraz to!
Dawaj, lewy, prawy!
Dawaj lewy, prawy!
Dawaj!
Patrzcie to! Uś, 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 uś! Jakie kombo leci!
Dawaj, proroczy gazę!
Co jest? Potęga!
Potęga!
Potęga! Dobra, wystarczy, wiecie o co chodzi, nie? <laughs> Jedni walą konia, oni walą diabła. <laughs> Dokładnie tak jest. O, <laughs> zrobię jeszcze miniaturkę do ten. Na szoty.
Hej, autentycznie. Ja normalnie jak na przykład robię miniaturkę, to nie robię tego samego dnia, co film nagram, bo mi się nie chce. Jakiś tam losowy dzień, ja taki odpalam kompa, syf jest za mną, ale ja wiem, że to wytnę, nie? I ja później odpalam sobie nagrywanie i tak. I później to wycinam i mam miniaturkę. Dobra, bardzo dziękuję za dzisiejszy stream. Najlepszy stream w moim życiu, naprawdę fajnie. Do następnego. Powiedzcie jakieś papa. O, serduszka, serduszka, serduszka. Tak się nie robi ludzie wynaleźli nowe serduszko. Od niedawna robi się tak, które jest mega efektywne. Naprawdę tyle lat zajęło ludziom, żeby ogarnąć, że tak się nie robi serca. Nieważne. Papa. Pa.